Zmiany, które wprowadza Ministerstwo Sprawiedliwości, będzie dotykało czterech obszarów. Po pierwsze, akta mają być maszynowo skanowane, a ich treść zaciągana do systemu. Teraz robią to ręcznie pracownicy sekretariatów sądów. Po drugie, powstaje baza wiedzy z tezami z orzecznictwa T S U E w sprawach konsumenckich. Sędzia ma mieć łatwy dostęp do obiektywnie podanych tez z wyroków T S U E z odesłaniem do samych wyroków. Po trzecie, ma powstać kalkulator, czyli narzędzie pomagające sędziemu rozliczenie świadczeń w ramach umowy frankowej uznanej za nieważną. Nie trzeba będzie zwracać się o pomoc do biegłych. Po czwarte, powstanie też moduł do generowania projektów uzasadnień i pism procesowych. Sprawy są powtarzalne, bo i umowy kredytowe były powtarzalne. Wszystkie te zaprezentowane cztery moduły mają być gotowe na koniec drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czy zatem czeka nas rewolucja cyfrowa oparta na sztucznej inteligencji, gdzie A I zastąpi sędziów?